Jarek Adamski, Silesia dwadzieścia cztery. Dzień dobry Państwu. Naszym gościem pani Magdalena Foltyniak, Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia.
Dzień dobry. Tak jest.
Dzień dobry. Będziemy o młodych, co robią metropolię, rozmawiać.
Owszem.
Tak brzydko powiedziałem, ale podobno oni będą rzeczywiście robić tę metropolię. To jak ją będą robić?
Myślę, że oni ją robią tak na co dzień. Myślę, że oni ją robią tak na co dzień, natomiast my zaprosiliśmy grupę młodych ludzi do tego, żeby oni nam trochę powiedzieli bardziej o tych potrzebach, pragnieniach i takich bieżących jakichś swoich obserwacjach. Um, dlatego, że no, nikt lepiej nie opowie o tym, jakie są jego potrzeby, jak użytkownik w danej grupie.
Ale to co, to teraz my młodzi będą robić metropolię, a ci starsi by powiedzą, ach, a my też chcemy robić metropolię.
Nie. Ja myślę, że metropolię robią, tworzą wszyscy. To jest trochę tak, że, że to robienie metropolii dzieje się na bieżąco i, i mieszkańcy jakby po swojemu sobie tworzą własną przestrzeń. Natomiast projekt ma na celu jakby sformułowanie takich postulatów strategicznych do, do tego, jak dalej jeszcze można by było projektować rozwiązania dla ludzi młodych.
A wy wyszliście z tym pomysłem dlatego, że ci młodzi nie są aktywni, nie uczestniczą, nie zmieniają tego otoczenia, w którym żyją?
To nie do końca tak jest, dlatego że my wyszliśmy z tym pomysłem, żeby nie skupiać się tylko na badaniu na przykład opinii i nie wymyślać za kogoś tych rozwiązań, to znaczy nie bazować na, na opiniach tylko i wyłącznie. Dla nas w ogóle w wielu projektach ważnym jest kontakt z, z mieszkańcami, mimo tego, że my nie mamy bezpośrednio, jakby, no, nie obsługujemy mieszkańców, tak jak się to brzydko mówi.
Tak, nie, nie przychodzą, nie, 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 nie przekazują swoich pomysłów.
Tak, my nie jesteśmy tego, tego rodzaju urzędem. Niemniej w każdym projekcie staramy się w, wchodzić w dialog z mieszkańcami, nie wchodzić pomiędzy dialog miasto-mieszkańcy, tylko dowiedzieć się o tych potrzebach bezpośrednio ze strony mieszkańców metropolii. Tak robimy w projekcie Mobilna Metropolia. No i tak też właśnie wymyśliliśmy, żeby skupić się na odsłuchaniu, na spotkaniu z młodymi ludźmi w, w projekcie Młodzi Robią Metropolię. Nie jestem pewna, czy to jest tak, że, że, że młodzież nie jest aktywna. To właściwie każdy, o każdej grupie można by powiedzieć. I o seniorach, i że są i tacy, i tacy.
To prawda, tak.
Yy, Jesteśmy w, w kilka dni przed spotkaniem kolejnym tej grupy i to spotkanie bardzo wymowne i bardzo właśnie w tym temacie, ponieważ ono ma tytuł Czy młodzi mają głos?
E, Ja sobie myślę, że to zawsze jest tak, że ta sprawczość zaczyna się gdzieś na poziomie indywidualnym. E, Że to my sami decydujemy, czy chcemy być aktywni, e, a o tym decyduje to, czy faktycznie chcemy wykroczyć poza pewien schemat. Więc to, że my chcemy rozmawiać z młodymi, to jest tylko narzędzie, natomiast ich własna potrzeba działania na, na, na co dzień jest uzależniona od bardzo wielu czynników. To jest kwestia e, czasami e, samej osobowości, to jest czasami kwestia warunków i możliwości. No zwykle jest tak, choć to trochę stereotypowe, ale zwykle jest tak, że e, ludzie w mniejszych miejscowościach mają wpływ bezpośrednio na to swoje najbliższe otoczenie, ale często nie wykraczają poza, <clears throat> poza ten, tę przestrzeń, w której tak, w której żyją.
No, żyją tu i teraz.
E, Więc skupiliśmy się na tym, żeby, żeby zebrać młodzież z bardzo wielu części metropolii. To jest akurat to, co nam się udało.
Ale jak ich wybieraliście, to, to właśnie by, to sobie...
Właśnie udało się tak zrobić, żeby, żeby nie, nie koncentrować się wyłącznie na tym, na tym kryterium, tylko wybrać faktycznie osoby, które, które mówią różnymi głosami, które są różne od siebie, które mają różne prawdopodobnie kompetencje.
No bo mogłoby się okazać, że na przykład dwadzieścia sześć osób w projekcie to są mieszkańcy Katowic.
Jest na przykład z Katowic, tak, dokładnie. Nie, mieliśmy zgłoszenia z całej metropolii i tak udało się wybrać grupę, że faktycznie ten, ten rozstrzał jest bardzo duży. Zarówno jak chodzi o wiek, tak jak i o miejsce zamieszkania.
To są, to są młodzi ludzie, którzy wychodzą poza te swoje ramy ograniczenia.
Mam wrażenie, że tak. Mam wrażenie, że tak. Ja, ja pamiętam, jak czytałam te zgłoszenia, bo byłam jedną z osób, która była jakby w, na, na, w pierwszym kontakcie z, z nimi.
A czyli to do pani pretensje, jak ktoś się nie dostał do projektu.
Nie, absolutnie nie. Zgłoszenia oceniało siedem łącznie osób, natomiast ja byłam tą osobą, która kontaktuje się z nimi na bieżąco, czyli odpowiada na jakieś tam problemy techniczne, jak co przesłać, czy wszystko dotarło i tak dalej, więc byłam takim, śmiałam się, że jestem botem, bo właściwie odpowiadałam tylko na maile. Um, natomiast jak czytałam sobie te zgłoszenia, to pomyślałam o tym, jak, jak ja byłam w wieku y, właśnie takim, czyli mniej więcej w, y, pod koniec liceum.
To niedawno było?
O, to było bardzo dawno. To było bardzo dawno, bo y, niektórych już zdążyłam przeżyć, tych najmłodszych z tej grupy. Y, natomiast pamiętam, że ja myślałam bardzo podobnie. E, oni, oni to są ludzie, którzy zwracają uwagę na to, czego potrzebują, owszem, ale też zwracają uwagę na inne grupy, na przykład na seniorów, na, na pokolenie swoich rodziców.
No to jak oni myślą? Jacy to są ludzie?
Co mnie bardzo zaskoczyło, zwracają też uwagę na przykład na to, jakiej jakości jest transport publiczny, albo na przykład mówią o tym, że to jest bardzo istotna kwestia. Myślą też mocno o tym, co środowiskowe, czyli mówią o tym, że oni chcieliby żyć tak, w bardzo zielonej metropolii.
O ekologii, tak?
I jakby to, to z tym się wiążą jeszcze inne różne kwestie. Myślą przekrojowo, co jest kapitalne, dlatego że mają dosyć szeroki kontekst y, patrzenia.
To znaczy?
Nie mówią tylko o tym, że potrzebują rozrywki, e, że potrzebują e, do, na przykład.
Fajnych klubów, tak.
Ale mówią o tym, co prawdopodobnie będzie projektowało ich przyszłość na przyszłość, czyli nie tylko dla nich.
I co będzie projektowało ich zdaniem?
No właśnie głównie to, żeby te przestrzenie do życia były dobre, ekologiczne, przyjazne ludziom.
A ci młodzi ludzie mają jakieś doświadczenia? Nie wiem, jeżdżą do Berlina, Wiednia, Pragi.
Oczywiście, no jak, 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 jak większość osób aktywnych mają doświadczenia i z zagranicy, ale mają też dosyć duże doświadczenie już w swoim środowisku lokalnym. Część z nich to są osoby, które no, były aktywne już, już na etapie liceum, bo są tam też ludzie, którzy już pracują, czyli świeżo po studiach.
szesnaście dwadzieścia pięć lat.
szesnaście dwadzieścia pięć, więc to jest taki dosyć duży przekrój, ale jednak dający pewien obraz właśnie tego okresu, czyli takiego piku intelektualnego, który się ma, największej energii, takiego odbicia od...
Chęci do zmian.
Tak, dokładnie. Ta chęć do zmian, ona potem, nawet jeśli utrzymuje się na tym poziomie dalej wysokim, to jest oparta o różne inne doświadczenia. A tutaj mamy świeżego ducha, który właśnie chce wrócić do, do tego czytania zgłoszeń, który wymyśla to, co już być może zostało wymyślone, ale ma to ogromną wartość. Ja pamiętam, jak ja pod koniec studiów i w trakcie studiów wydawało mi się, że, że wpadałam na genialne pomysły. Potem się okazywało, że w zasadzie to już jest. Ale to jest ten moment, kiedy, kiedy przez te pomysły uświadamiamy sobie, że my być może myślimy właśnie dosyć mocno strategicznie, że myślimy o tym podobnie jak ludzie, którzy wymyślają rozwiązania, co jest ogromnym potencjałem potem na przyszłość.
Jaka ma być ta metropolia? Czy my już wiemy, my już wiemy, no, czytała Pani te zgłoszenia, jakie tam były pomysły?
My się dopiero dowiemy. Mhm.
Transport, wiadomo, metropolia koncentruje się na transporcie, tak?
Były też pomysły, oczywiście to, to ta część, która jest dosyć mocno już zaopiekowana. Były też pomysły na um, uwypuklenie tego potencjału y, industrialnego, czyli postindustrialne przestrzenie.
Czyli poprzemysłowe przestrzenie, tereny, tak?
Dokładnie tak, ta turystyka przemysłowa, rewitalizacja y, do nowych funkcji obiektów zabytkowych. To się dzieje. Y, myślę, że to, y, te pomysły wynikają z tego, że oni funkcjonują. No nie ukrywajmy, jak jesteśmy młodzi i chodzimy do szkoły, to funkcjonujemy troszeczkę w bańce swoich, w swoim otoczeniu. Mimo tego, że myślimy trochę szerzej, to jednak nie mamy tylu doświadczeń, nie mamy kontaktu z tak wieloma instytucjami. Mamy od strony użytkownika, ale nie mamy jakby od strony takiej um, programowo-realizacyjnej, że czasami nam się wydaje, że być może dobrym pomysłem byłoby to i tamto. I na pewno byłoby. Czasami te rzeczy się już po prostu dzieją, bo nie możemy ich doświadczyć, bo jesteśmy bardzo młodzi. Po prostu nie zdążyliśmy.
A jak ci młodzi ludzie mówią o transporcie, to dlatego, że na przykład ich miejscowości są wykluczone, tak?
Też. Tak się też zdarza. Natomiast ym, zwracają uwagę na, na transport, mówią, że to jest pewien ym, gwarant tego, że ludzie będą y, aktywni, Będą funkcjonować sprawnie, bo będą się mogli przemieszczać i myślę, że to jest dla nich duża wartość. No, oni dojeżdżają do szkoły i na studia. Myślę, że jak każdy z nas przypomni sobie swoje podróże do szkoły średniej na przykład, również do pracy.
No i też do pracy, prawda?
Z tym, że do pracy ten próg wejścia już na dzisiaj jest trochę inny, bo mamy, no, mamy samochody.
Mamy samochody, z których chcemy się przesiąść do tramwaju, na rower, czy nie chcemy?
Chcemy i nie chcemy. To jest właśnie takie dyskusyjne, czy my chcemy, czy nie chcemy. Ja myślę, że w tym pokoleniu, e, które w tej chwili e, jest reprezentowane między innymi właśnie w tym projekcie, już ta chęć jest. Jest taka świadomość, że to nie jest jedyny środek e, transportu. Ale nie wiem, czy ona jest w innych pokoleniach aż tak mocna.
Do, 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 różne są opinie na ten temat, prawda?
Mhm.
Jedni mówią, że jeśli stworzymy odpowiednie warunki, jeśli stworzymy, nie wiem, kolej metropolitalną, stworzymy by dodatkowe trasy, by będziemy funkcjonować, nie wiem, jak tramwaj metro w Pradze na przykład, tak?
Mhm.
By co chwilę będziemy mieć by jakiś środek transportu, to my po prostu się przesiądziemy.
To jest prawda. Natomiast z drugiej strony potrzebujemy też własnej chęci i motywacji do tego, żeby się faktycznie przesiąść na ten tramwaj, który jeździ.
A zadaniem G Z M Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii jest takie podchodzenie pod potrzeby, których być może sobie mieszkańcy jeszcze nie uświadamiają, tak?
Tak, my trochę to robimy w projekcie Mobilna Metropolia i właśnie zakończyliśmy tydzień zrównoważonego transportu i to jak rozmawialiśmy przez siedem dni z mieszkańcami w siedmiu miastach przez całe popołudnia, prowadziliśmy takie wywiady rzeki, żeby <clears throat> wyłowić te nawet nie potrzeby, bo potrzeby są komunikowane zwykle na początku, ale takie tropy około, około podróży, które motywują ludzi do pewnych wyborów mobilnościowych. Więc to, ten, ten kawałek otwartej metropolii w tym projekcie i mobilnościowym, i właśnie w młodych pozwala nam zobaczyć czasami pewne procesy od drugiej strony. Nie tylko od strony użytkowników, ale też y, zobaczyć pewien styl życia niektórych grup. Myślę sobie o tym, że, że to pokolenie młodych jest już, ono ma inną trochę świadomość tego, w jakiej przestrzeni żyją, ma też inne oczekiwania. Czasami to są oczekiwania zbieżne z na przykład seniorami.
A to są młodzi ludzie, którzy będą chcieli tutaj zostać?
Mamy nadzieję, że tak. To trochę po to też chcemy się dowiedzieć, jakie są ich mm, oczekiwania, jakie są ich pomysły, jakie są prognozy ich własne na, na metropolię, żeby, żeby budować takie rozwiązania, które będą sprzyjać temu, że oni tu zostaną i nie będą wyjeżdżać na studia i zostawać w tych miastach gdzieś poza metropolią.
Co się stanie na końcu tych waszych warsztatów, waszych spotkań?
Na końcu będą formułowane postulaty do strategii Metropolii. To jest strategia, to jest istotne, że to jest strategia, trzeba o tym pamiętać. Nie, nie przygotowujemy, nie projektujemy w tym projekcie usług, nie projektujemy, nie planujemy żadnego projektu, czyli to nie będzie taki rezultat od razu, tylko to będą pewne wytyczne horyzontalne, jak w następnych latach budować rozwiązania, jakie projekty być może realizować, żeby
To jest strategia do dwa tysiące dwudziestego siódmego,
z perspektywą do dwa tysiące trzydziestego piątego.
aż do dwa tysiące trzydziestego piątego.
Mhm. No, strategia.
Strategia. A czy ta strategia zamieni się w coś namacalnego?
Tak, no strategie są właśnie po to, żeby w, jakby z nich wynikały pewne konkretne działania. To jest bardzo istotne, też chcemy to opowiedzieć tej młodzieży, bo myślę sobie, że młodzi ludzie w tym wieku jeszcze mogą nie mieć takiego doświadczenia i um, mogą się mylić te pojęcia właśnie projekt, zadanie, e, plan i strategia.
Mogą nie wiedzieć, że strategia, czyli coś, co sobie wpisujemy, będzie realizowana w dłuższej perspektywie czasowej.
W dłuższej perspektywie, dokładnie tak, że to nie będzie rezultat od razu, że ona zawiera w sobie projekty.
Młody człowiek chce już.
Tak, ale myślę sobie, że, że yy, każdy chce już. To jest taka natura ludzka. My tak chcemy od razu mieć efekt. To też jest bardzo widoczne i to dobrze, że tak jest trochę. Dlatego, że y, to nas jakoś motywuje do, do, do działania. Mam wrażenie, że y, przyspieszanie tego osiągnięcia efektu, y, który leży no, mocno w gestii y, społecznej, że ono jest potrzebne. Bez tego nie byłoby ruchów społecznych, bez tego nie byłoby społeczników, nie byłoby organizacji pozarządowych. My chcemy ingerować w środowisko i chcemy jakby uzyskiwać te rezultaty od razu. I to jest dobre. Trzeba jednak pamiętać, że no, budowanie strategii jest właśnie po to, żeby jakoś ustrukturyzować te tematy, te być może właśnie konkretne działania.
Potrzeby, oczekiwania.
Jedno działanie nie będzie możliwe bez innego, które się podzieje wcześniej. To szczególnie w projektach infrastrukturalnych widać, że jeśli nie, nie pomyślimy o tym, jak uspójnić pewne rzeczy, to no nie ruszymy do przodu, bo nawet jak ruszymy, to zrobimy jakiś kawałek. Kawałek, nie wiem, infrastruktury, kawałek drogi.
To jeszcze jedno pytanie. To są fajni młodzi ludzie?
To są wspaniali młodzi ludzie. To są wspaniali młodzi ludzie, oni są przede wszystkim bardzo różni. Było to widać już na pierwszych warsztatach, które zresztą miały trochę pokazać ich role grupowe. One miały ich trochę pointegrować, uruchomić proces grupowy, no bo oni się jednak będą spotykać w trybie co dwa tygodnie, tak mniej więcej. I pokazało to bardzo szerokie spektrum tych kompetencji społecznych.
Macie już przywódców?
Przywódców oczywiście, że tak, ale też i osoby, które są uważne, mają taką umiejętność, może nie kontrolowania, ale takiego prowadzenia jakiegoś działania za innych, zwracania uwagi na szczegóły. Są oczywiście tacy naturalni liderzy, są też osoby, które opiekują się innymi, czyli są takim, takim człowiekiem kontaktu w, w grupie.
I y, mam wrażenie, że to jest grupa, która posiada wszystkie te kompetencje wspólnie. Więc y, wydaje mi się, że to jest świetny zespół do tego, żeby stworzyć faktycznie postulaty, które nie będą jednokierunkowe.
Więc, więc można być optymistą, jeśli chodzi o efekty tego projektu.
No ja jestem zawsze optymistą.
Dobrze, młodzi robią metropolię i niech ją robią. Magdalena Foltyniak, Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia, była naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, bardzo dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję.